Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam Was do obejrzenia czwartego meczu z serii Best of Five pomiędzy Maną, Protosem w prawym górnym rogu Entombed Valley i Darkiem. Oczywiście nie Darkiem jako imię Darek, tylko Dark, ale oczywiście odmienia się po polsku tak, jak się odmienia, więc to brzmi jak nasze swojskie imię, który jest zergiem czerwonym w prawym dolnym rogu, czego chyba nie zdążyłem powiedzieć. Mapa Entombed Valley jest dosyć specyficzną mapą z kilku powodów. Po pierwsze, jest bardzo łatwo w niej wziąć trzecią bazę, drugiego expa. Są tu skałki, które trzeba rozwalić, by móc się szybko przemieszczać między tymi bazami, ale tak czy inaczej jest to bardzo łatwy do wzięcia exp. Także bardzo często widzimy zagranie na trzech bazach. I to jest jedna charakterystyczna rzecz tej mapy. Druga jest taka, że jest tu bardzo dużo otwartych przestrzeni i stosunkowo ciężko jest Zergowi tak ulokować broodlordy i infestory, by były one tak efektywne jak na przykład na mapie Cloud Kingdom albo chociażby Daybreak, chociaż Cloud Kingdom bardziej z tymi jej wzniesieniami co kilka chwil. W każdym razie miałem co innego powiedzieć, ale spójrzmy na build order Many. Zaczął od Gatewaya. Nie jest to Forge Fast Expand. Praktycznie wszyscy ostatnio robią Forge Fast Expanda, jak wiecie, a w tym momencie Mana się na to nie decyduje. Co prawda Zerg chyba będzie na to gotowy, ponieważ tutaj zaczął od spawning poola jak zwykle i ma też szczęście, że ten Overlord został wysłany na górę, a nie tutaj w bok. Swoją drogą jest to wersja mapy bez wymuszonych cross spawnów. Mana widzi, że tej haczerki jeszcze nie ma. Widzi też tego dronka i nie uda mu się niestety zablokować budowy tej haczerki. Dokładnie tak jak myślałem, chociaż przez chwilę zastanawiałem się, czy na pewno ma dostatecznie dużo minerałów, ale ma dużo minerałów Dark, także wybudował haczerkę. Czy będzie to Four Gate ze strony Many? Ten chronoboost wskazuje na to, że raczej nie, ponieważ do standardowego Four Gate'a akumuluje się tutaj tą energię, ale może to być ociupinkę opóźniony Four Gate, zobaczymy. Zerg ma na tę chwilę niewiele informacji, wie tylko, że Forge Fast Expanda nie ma, więc będzie się spodziewał jakiegoś śmierdziela. W związku z tym ja się spodziewam, że wybuduje troszkę więcej zerglingów niż dwa na początek. Nie decyduje się na to w tej chwili. Nie jest w trybie paniki. To jest to, co mówiłem ostatnio w którymś z moich meczy, że zergowie w aktualnym stanie gry, zergowie, kiedy widzą, że nie ma Forge Fast Expanda ze strony Protossa, zaczynają panikować. Robią coś dziwnego, podczas gdy tak naprawdę tego typu zachowanie, czyli na przykład zbudowanie trzeciej haczerki na tej mapie, jest stosunkowo łatwe do wybronienia.
A niektórzy zergowie panikują, budują dużo zerglingów, budują dużo roachy, a Protoss się po prostu broni. Broni się standardowo force fieldami, immortalami, sentry i tak dalej, i tak dalej i po prostu w ostatecznym rozrachunku wygrywa. Ten jeden stalker będzie w stanie odeprzeć te zerglingi, być może nawet zabić kilka, w sensie konkretnie oba te zerglingi. Wymusiło to produkcję kolejnych dwóch zerglingów. Królowa jest w drodze jedna, skancelowana haczerka. Czyli tym jednym stalkerem wydaje się, że Mana wymusił cancel tej haczerki. Także w tym momencie Mana jest, wydaje mi się, w dobrej sytuacji. Przy dobrym mikro będzie w stanie rozwalić tą królową tym stalkerem, ale nie decyduje się na to. Mógł jeszcze przysnajpować tego drona, ale niestety nie udało mu się to. Widzimy, że Mana zabezpiecza już drugą bazę. Jest trzech. Wydawało mi się, że było tu mniej probek. Chyba właśnie w tej chwili przyszły te probki do tego gejzera. Mana chyba musiał troszkę więcej poświęcić minerałów, znaczy szybciej wydobywać minerały, by wybudować tutaj tego wallina. I wymusił, jak widzimy na Zergu, budowę dużej ilości zerglingów. 16 zerglingów, czyli to jest 8 dronek de facto, 8 larw, które mogły zostać dronkami, a nie zostały. Więc w tym momencie Dark musi coś ugrać tymi swoimi jednostkami, bo w przeciwnym wypadku będzie do tyłu. Będzie do tyłu i chyba po prostu będzie do tyłu. Mana nie buduje w tej chwili żadnej jednostki. Powinien przesunąć te stalkery tutaj. Powinien przesunąć te stalkery po to, by móc się... Czy on to widzi? Czy on obserwuje? Nie! Wbiegły zerglingi, wbiegły zerglingi. Jeśli uda im się otoczyć te stalkery, stalkery zostaną zniszczone, ale jest już na szczęście gotowy Warpgate, więc mimo to, że wszystkie te jednostki zostaną zniszczone, to i tak będzie mógł się Mana stosunkowo dobrze przed tym wybronić, ale taka porażka w pewnym sensie Many. No gdyby tutaj miał tą jedną jednostkę ustawioną, to nie byłoby żadnej dla niego złej sytuacji. W tym momencie te zerglingi będą mogły biegać po bazie, zostaną rozdzielone, czyli Mana musi zarządzać w dwóch miejscach. Nie jest to dobra sytuacja, naprawdę Mana troszkę pokił sprawę, ale być może uda mu się z tego wykaraskać. Zobaczymy, jak w tej chwili dużo jest straconych tych jednostek. Zostały zabite 3 probki, tylko 3 probki, co prawda dużo więcej jednostek zostało straconych. 2, 3 stalkery w tej chwili widzieliśmy, chyba jeszcze jeden lub dwa zeloty, ale tak czy inaczej Mana stosunkowo dobrze sobie daje radę z tymi zerglingami. Tymczasem Zerg ten czas, który zyskał tymi zerglingami, wykorzystuje na budowę tej trzeciej haczerki. Jest bardzo słuszne oczywiście pod każdym względem. 10 dronek, więc te zerglingi tak naprawdę nie tyle co dają mu zabite jednostki, one dają mu swobodę i czas na to, by spokojnie się rozwijać, by dbać o swoją ekonomię. Mana tutaj je w końcu wybije, oczywiście obaj gracze o tym wiedzą, pytanie brzmiało, jak dużo strat uda się wyrządzić tym zerglingom. <clears throat> Przepraszam, i nie udało im się wyrządzić zbyt dużo strat, ale zabezpieczona trzecia haczerka to jednak dobra sytuacja dla Zerga. Więc Mana przy bardzo dobrym początku teraz troszkę się tutaj pogubił. Jest przyblokowany, nie może budować żadnych jednostek ani probek. Tu widzieliśmy nawet Chronobusta na tym Nexusie. Pytanie, czy Mana teraz zdecyduje się na tak, zdecyduje się na trzecią bazę. Widzimy, że tutaj te skałki będą niszczone. Jest też Robo w drodze, co już widzieliśmy przed chwilą. Te skałki też są niszczone, ale tu już jest haczerka i są kolejne dronki, które do niej idą. Tu jest chyba też troszkę zbyt duża saturacja. Tak, o kilka dronek za dużo. Tu jest, a tu z kolei troszkę zbyt mało, no. Ale tego typu mini, naprawdę mini błędy w zarządzaniu zdarzają się nawet najlepszym. Ja szczerze mówiąc naprawdę niestety bardzo rzadko patrzę na tą ilość harvesterów w trakcie swoich gier. Wiem, że powinienem częściej. Widzimy makro hatcha w drugiej bazie, w Roach Warren jest researchowany w tej chwili speed dla Roachy, +1 do ataku dla Roachy, hydraulików i tak dalej, i tak dalej. I te zerglingi będą próbowały wbiec. W którą stronę będą próbowały wbiec? Z tej strony będą próbowały wbiec, ale nie uda im się nic ugrać. No zmarnował troszkę mana tego force fielda, ale gdyby udało mu się złapać parę zerglingów, no to byłby w dosyć dobrej sytuacji, bo wymusiłby budowę kolejnych, ale tak się tym razem nie dzieje. Tu widzimy, są trzy zeloty, które będą próbowały prawdopodobnie za chwilkę wbiec do tej bazy i coś ugrać, coś poniszczyć. Jest też Overseer, który widzi cały tech Many, ale widzi, że nie jest researchowany, jeszcze nie był researchowany Extended Thermal Lance, co oznacza, że Zerg może się spodziewać też jakiegoś ataku Warp Prismem. O, czy uda się tym zelotom wymusić cancel na tej haczerce? To by było coś, to by było naprawdę dobre zagranie ze strony Many. Pytanie brzmi, czy ten Overlord będzie widział za kilka chwil te zeloty, które zostaną tu przesunięte? Być może Mana czeka na dobry moment, by te zeloty rzucić. Wtedy, kiedy na przykład wyjdzie ze swoją armią i będzie przeatakowywał te zerglingi. Zobaczymy. Mama na szczęście, że nie ma tego Overlorda troszkę bardziej w tą stronę. Tak więc tu już za kilka chwil będzie ten dobry moment, kiedy Mana mógłby ruszyć tymi swoimi zelotami. Przesunął je tylko troszkę, tam widziałem na minimapie.
No, to jest, powiem wam, że troszkę emocjonująca sytuacja. Ciekaw jestem, co z tego wyniknie, w sensie tak naprawdę w tej chwili nic się nie dzieje, ale jest potencjał, by za kilka chwil zupełnie zmieniło się w pewnym sensie oblicze tej gry, tego meczu. Ten jeden kolos będzie w stanie powstrzymać te jednostki, ale jeszcze nie ma Extended Thermal Lance. Mana rusz tymi zelotami do haczerki tutaj. Nie decyduje się na to, a teraz już jest zbyt późno, zeloty wracają. Zeloty wracają... Tfu, zerglingi wracają, co ja gadam? Zeloty, zerglingi. Jest Spire w drodze i doskonale umiejscowiony obserwer, żeby zobaczyć tego Spire. <laughs> Pytanie brzmi, czy nie został ten Spire wybudowany tylko i wyłącznie po to, by pokazać go Protosowi, ale raczej nie, ponieważ jest już 13 minuta, więc to jest najwyższy czas, by Zerg zaczął próbować budować Hive'a i Broodlordy za kilka chwil. Tak jak mówiłem, na tej mapie nie do końca dobrze sprawują się Broodlordy, ale z drugiej strony jaka jest alternatywa? Protoss doskonale sobie daje radę z ultraliskami dzięki Immortalom, wobec czego rzadko który Zerg decyduje się na grę ultraliskami. Te zeloty cały czas tu stoją. Troszkę jestem zasmucony tym faktem. Mogłyby pozabijać tutaj parę tych dronek, a za jakiś czas będą tutaj spine crawlery, które powstrzymają jakikolwiek atak zelotami. Swoją drogą jest ich naprawdę dużo. To nie jest kilka spine crawlerów, to jest 7 spine crawlerów. Wiem, że to też jest kilka, ale to w rozumieniu StarCraftowym już nie jest kilka. Troszkę plączę się w zeznaniach, wiem. Kolejne gate'y dodawane przez Manę. Mana się chyba będzie tutaj przygotował do jakiegoś ataku. I przeszkodzi mi telefon, za co serdecznie przepraszam, musiałem zatrzymać na chwilę nagrywanie i zupełnie straciłem tok myśli. Przepraszam was, ale nie chcę powtarzać całego tego meczu, ponieważ po pierwsze wiedziałbym, co się dzieje, ponieważ po drugie byłaby to bezsensowna strata czasu. Wybaczcie. Kolejne kolosy w drodze, Warp Prism w drodze, 3 kolosy gotowe, jeden tylko Immortal, dużo stalkerów z blinkiem. Czy jest charge gotowy? Charge nie jest gotowy, ale blink dopiero co chyba się kończył. Zerglingi i Roachek gotowe do jakiegoś runby'a, jeśli Protoss zdecyduje się wyruszyć. Jeden Zergling tutaj patrzy, czy nie ma żadnego pylona, czy nie ma żadnej bazy, nie wiem, nie do końca rozumiem, czemu został ten Zergling wrzucony. I ten Zelot chyba zwabił wszystkie Zerglingi, dużo Zerglingów pada. Niezły blink, czy uda się zaciągnąć w jakiś kozi róg te wszystkie Zerglingi? One się tutaj, tak jak mówię, gotują do runby'a, jest tylko jeden kanon i Protoss, co robi Mana? Co robi Protoss? Jednak chyba zdecyduje się na atak. Nie, wraca się, wraca się, ale tu jest kilka stalkerów, także będą w stanie odeprzeć chyba ten atak. Chociaż, aj, otoczony przez Zerglingi nie jest to najwspanialsze zagranie. Gateway został zniszczony i będzie run by Zerglingami. To są bardzo groźne sytuacje. Mana musi w tym momencie troszkę pozarządzać tymi probkami, żeby ich nie tracić. Dobrze, udaje mu się, zostawił kilka stalkerów i kilka zelotów po to, by wykończyć te jednostki, a sam rusza do ataku. Zaczął znowu budować tego gate'a, by ta ściana znów została Postawiona i chroniła jego trzecią bazę. Zeloty uporały się z zerglingami i jak się skończy ten atak? Greater Spire dopiero został rozpoczęty, więc to jest ten moment, w którym Protoss ma szansę coś ugrać. Ma szansę coś ugrać. Dobre fangale, duża ilość koruptorów, które będą szybko niszczyły te kolosy, ale czy to jest wystarczająca siła ze strony Protossa? Czy to nie, to chyba nie jest wystarczająco dużo jednostek. Tu jest zbyt dużo zerga, zbyt dużo spine crawlerów. Ale Mana w tym momencie musi się poświęcić w tym ataku, musi ruszyć, musi próbować coś ugrać, bo za kilka chwil nie będzie miał już żadnych szans. Koruptory będą niszczyły te kolosy, będą niszczyły szybko. Dobry blink, wysnajpowane infestory, zerglingi otaczają te stalkery, muszą zostać wyblinkowane, nie mają blinka, chyba dopiero teraz się blink scooldownował. Immortal z 10 zabitymi, dużo stalkerów, ale mimo wszystko Zerg ma bardzo dużo jednostek. Widzimy, że on miał bardzo dużo w banku, buduje 20 zerglingów, buduje 10 koruptorów, które za kilka chwil rozwalą wszystkie te kolosy, więc w tym momencie musi zrobić warping z zelotów, dokładnie jak, ale mało tych zelotów, mało tych zelotów, blink na cooldownie, musi wyskoczyć z tego otoczenia. Nie, udało się najpierw zniszczyć wszystkie te zerglingi, ale czy to jest wystarczająca siła, by Mana zwyciężył w tym meczu? Nie buduje już więcej kolosów, tutaj jest bardzo dużo. Oj, kiepskie umiejscowienie stalkerów! Wybija, wybija drony, wybija tą bazę, ale chyba to jest już troszkę zbyt późno. Widzimy, że są 4 broodlordy w drodze, 4 broodlordy, kolejne roache budowane, kolejne zerglingi budowane, ta baza zostanie zniszczona, ale to chyba nic nie da, ze względu na to, że tutaj widzimy też padła ta baza w międzyczasie, także jeszcze do tego wrócimy za kilka chwil. Mana nie jest w dobrej sytuacji, nie jest w dobrej sytuacji, ma już Broodlordy Dark, ma 3 Broodlordy, budowane są kolejne, ale tu jest całkiem sporo tych stalkerów, ale za dużo zerglingów, dużo stalkerów, za dużo zerglingów. Nie, niestety Mana musi się wycofać, jeśli chce ocalić jakikolwiek ze swoich jednostek, ponieważ dalej nie może kontynuować tego ataku. Jeśli zostanie okrążony przez te zerglingi, to już będzie po wszystkim, to już będzie koniec meczu. Widzieliśmy warping ze stalkerów gdzieś tam, ale to już chyba pora, by się wycofać. Mana, tak jest, Mana musi zblinkować i uciekać. Probki będą tutaj zdalnie wydobywały te minerały. Nexus dopiero teraz rozpoczęty, także Mana nie jest w najlepszej sytuacji, nie zresetował się ten mecz, wręcz przeciwnie, w tym momencie Mana jest w bardzo złej sytuacji, ponieważ nie ma żadnego techa, który dałby mu szansę wybronić się przed Broodlordami, ma tylko i wyłącznie stalkery. Nie ma Mothershipa, nie ma Void Rayów, nie ma też trzeciej bazy, w zasadzie nic nie ma. Tu widzimy, będzie już kolejny exp dla Zerga.
Jeszcze na dodatek Contaminate, tak, Contaminate na Nexusie, co prawda tu nie ma Mothershipa budowanego, czego chyba Zerg nie wie, ale tak czy inaczej jest to skuteczne spowolnienie Protossa. Czy on ma zamiar tu budować probki? Nie, chyba ten Contaminate był troszkę, troszkę zmarnowany. Widzimy dużo zerglingów, ten <laughs> jeden zelot stoi obok nich i tak patrzy, o kurcze, to nie wygląda najlepiej, ale ja stoję na straży. I te stalkery przyszły mu z odsieczą i udało się przeżyć temu zelotowi, czy ma jakiś zabitych? Ma 3 zabite. Dobry zelot. I w tym momencie nadeszła jego pora, zostanie okrążony i zabity. To by było na tyle. W każdym razie armia Protossa jest w tej chwili naprawdę bardzo mała. Powinien Mana tutaj odbudować tego wall-ina, by móc bezpiecznie próbować ugrać coś tymi swoimi jednostkami. Jak wygląda ilość Broodlordów? W tej chwili 10 Broodlordów, 10 Broodlordów i 50 supply przewagi Zerga. Także nie wygląda to, jak już powtarzałem nieraz, najlepiej dla Many, ale przy jakimś dobrym starciu może uda mu się coś ugrać. Widzimy, że są ściany ze spine crawlerów. Spore crawlerów nie ma żadnych. Mana próbuje coś ugrać, ale obstawiam, że jeśli będą dobre fangale, to w ciągu 10 sekund Mana powie GG, ale nie, nie decyduje się na GG, decyduje się na blinka do przodu, co oznacza, że jak za chwilę będzie GG. I traci absolutnie wszystkie swoje jednostki. Widzieliśmy nawet transfuzję chyba na tym spine crawlerze. 9 Broodlordów, które niewiele tracą HP-ków. Tak, widzimy tutaj transfuzję, w tym momencie Mana mówi GG i wychodzi, więc mamy 2 do 2. Mamy 2 do 2 w pojedynku best of 5. Widzieliśmy swoją drogą tutaj jeszcze run by zerglingami, także Mana jest już zupełnie wykończony, nie zdążył skończyć tego wall-ina. Więc zapraszam Was wszystkich do obejrzenia piątego finałowego meczu między Maną a Darkiem. Do następnego casta.